Witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Lego Piraci z Karaibów. I jak zwykle przechodzimy do kolejnego zadania, w tym wypadku ostatniego, czyli Wir. Tryb fabularny i jedziemy. Ten kawałek się wytnie. Okej, no to zaczynamy. Jesteśmy kapitanem Barbossą. W zespole mamy jeszcze Elizabeth, kapitana i Willa Turnera. I mamy tutaj zapewne znaleźć wszystkie przedmioty. On chce parasolkę. No dobra, no to szukamy. Dam radę to zebrać? Dam. Okej, wiem. To jest marchew. Nie wiem, czy to był jeden z przedmiotów. A nie, to nie marchew. To jest trąbka. O.
Okej, i szukamy dalej. Co tu jest? Tu jest marchew, tutaj już nic więcej nie ma. W takim razie... Przesuń się. Co możemy z tym zrobić? Z tym nic. To idziemy tutaj. W zasadzie nie mam pojęcia, dlaczego ona rośnie. W ogóle czemu rośnie? O, jest parasolka. A my dlatego jełopa parasolkę. No, kurde. Trzymaj. No, nie no, kurczę. No. I oko. O, świetnie. Akurat tego nam brakuje. Ona sama zaraz będzie statkiem. Moment, co to może nam tu dać? Możemy zobaczyć statek. Tam jest coś. Okej. Uuu, i leci koło ratunkowe. I świetnie. Czyli jeszcze czego nam brakuje? Jeszcze nam brakuje rogala, kiełbasy i tego kryształu. Czy diamentu, czy jaki to inny jest drogocenny kamień. Coś czuję, że to będzie długi poziom. No dobrze, może któryś z bohaterów ma broń? Nie, ale chyba Will może rzucać do celu. Aha, co nam to daje? Idziemy na górę. A na górze jest ten diament, kryształ, czy co to tam w ogóle jest? O! A, tutaj się przyda pochodnia. Mhm. A więc tutaj dam radę przejść? Dam. Dam radę to zniszczyć? Nie dam. Okej, no czyli idziemy... Nie, najpierw po pochodnie. Tutaj gdzieś były pochodnie, są. A teraz skaczemy na linę i do góry, i do góry. Tak, Barbossa to całkiem fajna postać. I co nam to może dać? O! Rozumiem. Po co ja szedłem tam po pochodniach? Tutaj była... O, kiełbasa. Okej, no to nam brakuje już tylko...
Rogala. Tylko skąd go wziąć? Panika, panika, jakieś kraby biegają. Coś z tym damy radę zrobić? O, 1 na 5. Tam coś jest. To nie bardzo wiem, co tam jest. Może tu jeszcze coś jest z tej strony. Tutaj nic nie ma. O jest, jakbym spadł. A tutaj jest jeszcze lina, o! Na dół. Okej, znaczy, że to nam nic nie dało. Co my jeszcze możemy zrobić? Może tutaj coś? Co tu jest? Trzeba tutaj pochodni. Tamte stwory uciekają od światła, z tego co pamiętam. Okej, i zabieramy pochodnie i lecimy na dół. A kysz, potworze. Oddawać rogala. Dobra, mam rogala i idziemy na górę. Teraz, co się stanie, skoro skompletowaliśmy wszystko? Wow. Tego się nie spodziewałem naprawdę. Aha, czy to jest coś w rodzaju wojny pomiędzy Davym Jonesem, tak? Tam jego ekipą i Barbossą. Tam jest działo, było działo, spadło na mnie. I co mam z tym zrobić? Nie mogę tego poskładać. O, tu mogę coś rozbić. Nie mogę trafić przeciwników. Tutaj coś jest. Potrzebny Jack Sparrow. No to nie tym razem. O, to mogę zbudować. I może postrzelamy sobie do wroga. I teraz, w co tutaj trafiać? Myślę, że w te punkty. Coś kiepsko. Trafiony. O, dalej nie mogę. Czyli potrzebujemy więcej.
Znowu mnie zamordowali. O jest. Co za chaos. Nie widać, co się dzieje. Ale wiem, że zalałem wodą te pajączki, kraby, czy co to tam jest. I dzięki temu odzyskałem kontrolę nad działem. Nie trafiłem. Nie, jednak trafiłem. A tam już nie dam rady. Czyli potrzebuję jeszcze jednego działa. A jak je skompletować? Moment. Przejdziemy może tutaj. Jest tutaj pochodnia. Moment, do góry. O, tutaj możemy. I tu jest działo. Uuu. Zalało nas. I co, nie możemy nic z tym zrobić? Absolutnie. A jednak możemy. No i jest. I zabieramy pochodnie i oddajemy ostatni strzał przeciwników. Coś łatwo mu poszło zabicie Willa Turnera. A ja mam pokonać jego ojca, tak? Co chyba nie będzie trudne. Z tą skrzynią nic nie zrobię. Choćbym nie wiem jak bardzo chciał. A więc musimy znaleźć. A tam tu mam strzałeczkę. Okej, co to jest? Mam go poskładać z powrotem? I co mi to daje? A, to trzymałem go. No to szybko się z niego zmieniamy. Bill Turner. I jesteśmy tu.
Tutaj jeszcze są pieniądze, to nam się na pewno przyda. A, to się niszczy te muszelki śmieszne. Co to jest? To jest lampa. Okej. I dzięki lampie może pozbędę się tych stworów? Nie. Tutaj też nie. Tu. Gdzie jest to? Teraz mogę to przesunąć, tak? Dobra. I dobra, no to kapitan Jack Sparrow. Do góry prosimy. A tam jest jeszcze muszelka. Już czwarta, jeszcze jedną, jak znajdziemy, to będą wszystkie. Okej, trochę nam brakuje. Ha, Davy Jones. Wow. A i znowu ucieka. No to jedynie Bill Bucior da radę coś tutaj zdziałać. I znowu ucieka. Dorwę go, dorwę go. Nie, nie dorwałem. No dobra, no to dorwę go za chwilę, tylko pokonam tego. I do góry. A, okej, pozbieram sobie monety. A teraz damy mu w kość. Jeszcze dwa serduszka. I znowu ucieka. No to ja sobie chwilę pozbieram monety. I idziemy dalej. Gdzie on jest? U góry, nade mną. Dobra, czyli ruszamy tutaj. No, zapraszam. Ostatnie zdrowie. Okej, tutaj jest lina. Do góry, do góry, do góry, do góry. I taka epicka finałowa walka z nim. Na maszcie.
I kolejny poziom ukończony. Wybaczcie. Niestety prawdziwego pirata nie udało nam się, że tak powiem, skompletować. Zabrakło nam 3%, mało. No ale nic. Ukończyliśmy trzeci rozdział. W następnym odcinku zabieramy się za czwarty, już ostatni. Tak, zapomniałem o szukaniu wszystkich przedmiotów. Okej, no to zapraszam do... A, jeszcze dokończymy opowieść, tak. Okej, więc zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i oczywiście oglądania. Do zobaczenia.